Guten Tag wszystkim, dziwny typ z tej strony. Dokładnie rok temu, 19 czerwca 2023 roku, na moim kanale YouTube został opublikowany film o nazwie Dziwny Typ Zwiastun. Był to pierwszy film na tym kanale i dzisiaj mija rocznica jego publikacji. Z tej okazji chciałem zrobić dla Was film, w którym omówimy to, co udało nam się osiągnąć w tym roku, a trochę tego jednak jest, oraz omówić plany na najbliższy rok, albo lata nawet. Po prostu chciałem sobie poświętować z Wami ten dzień i ustalić sobie taki urodziny, I guess, dziwnego typa. No nie wiem, nazywajcie sobie jak chcecie. Ja jedyne co mogę wam teraz powiedzieć, to usiądźcie sobie wygodnie, weźcie sobie jakieś przekąski, kufel w dłoń i świętujemy. Zacznijmy od omówienia struktury tego filmu. Zaczniemy od omówienia tego, co zrobiłem w tym roku na tym kanale, albo nie tylko na tym kanale, ale co jest generalnie związane z moją twórczością internetową. Później przejdziemy do tego, co zrobię dla Was z okazji tego roku, który minął teraz, taki, I guess, prezent urodzinowy. A skończymy na omówieniu planów na następny rok, tego co planuję na to, co się wydarzy za rok i za rok sobie zweryfikujemy, jak dobrze mi poszło. Od razu wam też zdradzę, że ten format filmu będzie coroczny, chcę go powtarzać cyklicznie i tego rodzaju film będzie publikowany co roku 19 czerwca. Tak więc nie przedłużając, zacznijmy świętować, a zacznijmy od omówienia osiągnięć z dzisiejszego roku. Znaczy, nie dzisiejszego, znaczy to się rozłożyło w sumie na dwa lata, na 23 i 24. Wiecie o co mi chodzi, no, wiecie o co mi chodzi. Przede wszystkim myślę, że warto zacząć od filmów. W tym roku udało nam się zrobić ich 12. To jest średnio jeden film na miesiąc. Pomijając to, że to nie ma kompletnie sensu, bo na przykład miałem przerwę 4-miesięczną, bo robiłem jeden film, który bardzo długo się smażył i jeszcze się smaży, ale myślę, że już w czerwcu albo może na początku lipca zdążę go opublikować w końcu. No, ale i tak to nie jest tak mało, to jest dużo, to jest, no jakby nie patrzeć, jeden film na miesiąc, to jest, mogło być lepiej, ale i tak jest dobrze. Jakby jeden film na miesiąc statystycznie, nie? Mogło być trochę lepiej, ale i tak nie jest źle. Te filmy właśnie przyczyniły się do tego, że udało nam się zdobyć już w ciągu tego pierwszego roku 51 subskrypcji. To jest dużo też, to jest bardzo dużo, jakby nie patrzeć, w ciągu jednego roku 51 osób, nie? To jest Ja mam skali, nie mogę wymyślić sobie skali żadnej. No to jest dużo, nie oszukujmy się, to jest dużo, to jest 51 ludzi, to jest jak dwie klasy w liceum szkolne, nie? To jest dosyć, dosyć sporo. Więc jest to jakieś osiągnięcie, jest to duże osiągnięcie, że w tak krótkim czasie, jakim jest rok, już no 51 osób śledzi mniej czy bardziej to, co robię. To jest naprawdę duże osiągnięcie, to dużo, dużo znaczy dla twórcy. I chciałem w tym momencie podziękować wam wszystkim, którzy oglądają te wszystkie filmy. Wy może zauważyliście, że na filmach nie proszę o subskrypcję, nie proszę o lajki, bo po prostu nie czuję tej potrzeby. Jeżeli ktoś chce, to może. Więc jeżeli ktoś chciał faktycznie, to jestem mu za to bardzo wdzięczny, bo mi to daje sygnał, że jednak ktoś chce to oglądać, tak? To daje sygnał, że nie gadam do siebie, do ściany, która jest przede mną i przed którą stoi telefon, którym nagrywam, tylko że ktoś faktycznie chce tego słuchać. Well, i teraz rzecz, o której chcę powiedzieć, jest rzeczą bardzo wielowątkową, w którą nie zamierzam zagłębiać się nadto, bo jest to głównie sprawa w wielu, wielu miejscach prywatna bardzo, no ale mniejsza. Może ktoś z Was już o tym wiedział, może się natrafił na to, może sam zainteresowany, którego trochę dotyczy sprawa i to ogląda, pozdrawiam swoją drogą. Aczkolwiek chodzi mi o to, że pomagałem mniej czy bardziej w utworzeniu serwera Discord fnafowo. O samym serwerze nie zamierzam się tutaj wypowiadać, bo mnie samego już na nim nie ma. To dlaczego mnie na nim nie ma, to jest sprawa bardziej prywatna, już nie ma co rozrywać starych ran, okej? A na FNAFowej jeszcze coś później powiemy, bo jest jeszcze kolejny wątek, który myślę już to wszystko może zakończy, może nie zakończy, nie wiem, może będzie kolejnym odłamem tej popierdolonej historii, którą mam z tym serwerem. <laughs> Nie wiem, nie wiem, ale muszę powiedzieć, że pracowało się przy tym przyjemnie, miło się rozmawiało z ludźmi, z którymi to robiłem, z niektórymi z nich dalej mam kontakt, mniejszy czy większy, więc generalnie ten okres wspominam dość pozytywnie. Dalej, coś, co jest dla mnie ważne, po pierwsze jako osoby zwykłej i po drugie jako twórcy, dla Was będzie bardziej ważne to, dlaczego to jest ważne dla mnie jako twórcy, głównie na tym się skupię, ale udało mi się być na prelekcji o internetowym horrorze zorganizowanej przez Piofliego i co ważniejsze dla naszej historii, udało mi się być na warsztatach przed tą prelekcją. Na te warsztaty poszedłem głównie z myślą o czymś, o czym powiem Wam za chwilę w tym trzecim punkcie tego, co planuję na następny rok, ponieważ te były zorganizowane głównie z myślą o pomoc ludziom, którzy robią jakieś śmieszne rzeczy. Ja byłem jedną z takich osób, stwierdziłem, że spróbuję pójść, zapisać się. Udało się, poszedłem, zyskałem pomoc. Ja bardzo za tą pomoc dziękuję, bo była ona faktycznie dość przydatna, ale o tym za chwilkę będzie więcej. Teraz kolejna rzecz, na którą mi się mega, mega przyjemnie pracowało, mianowicie film o SCP-KRL 444, który stał się przez pewien czas był bardzo dużym bangerem, nie oszukujmy się, i który robiłem z moim przyjacielem, Dostałem 123, pozdrowienia, i nad którym również pracowało mi się mega fajnie i cieszę się, że Że mam kontakt z kimś, kto zna się na tym temacie lepiej, w sensie na temacie Kałacha, tego całego loru Kałacha. I propos tego filmu, bo dlaczego o nim w ogóle mówię? Mówię o nim dlatego, że ten film został obejrzany na streamie Kałacha. I ja, możecie mi nie wierzyć, ale kurwa ten film został po prostu ktoś podesłał Kałachowi na streamie ten film, żeby obejrzał i obejrzał go faktycznie. Ja nawet dostałem shota z tego filmu, co prawda dostałem go na Messengerze, więc jest tragicznej jakości, ale jak zobaczyłem tego shota po prostu z tego streama, to no czułem się, zajebiście się czułem, no co mogę rzec, no miałem banana na ryju, no wy by się nie mieli, też byście się mieli.
Ja mam brodę, włosy normalne i białe zęby? Niemożliwe. Przecież kałach oglądają tylko dzieci, ośmioletnie. Ja co jest?
To też nie oznacza, że tak to się dzięki... Więc ja uważam to za absolutne zwycięstwo, nie? Że tak dużo osób, no bo nie oszukujmy się, Kałach to jest duży streamer. Że tak duży streamer jakby widział to, co stworzyłem, jakby to jest zajebiste uczucie. Dobra, bo już się za bardzo podniecam tym, co zrobiłem w tym roku. Przejdźmy do drugiego segmentu. To, o co mi chodzi w tym segmencie, to po prostu taki, jak to się ładnie mówi, specjal na YouTubie. Coś podobnego robiłem na TikToku z okazji pierwszego roku na TikToku, ale chyba wszyscy o tym zapomnieli, plus sam pomysł okazał się być chujowy, a sam TikTok umarł 2 miesiące później, so. No ale właśnie, problem jest taki, że absolutnie nie mam pomysłu, co mogę dla was zrobić z tej okazji. Więc jeżeli wy macie jakiś pomysł na jakiś specjal, na jakiś konkurs, na jakieś cokolwiek innego, co mogę dla was zrobić z tej okazji, to napiszcie to po prostu w komentarzu. I nie, nie zdejmę oczu. Głównie dlatego, że to dość skomplikowane anatomicznie, ale już mniejsza o to. Więc teraz przejdźmy do tego, co jest dla mnie najciekawsze z dzisiejszego materiału, czyli do planów na drugi rok mojej działalności. Przede wszystkim, jak można się domyśleć, będzie to produkcja większej ilości filmów. Myślę, że w świecie youtuberów i w świecie YouTube'a jest to dosyć normalne, że ludzie będą robili więcej filmów, więc nie ma co się rozczulać za dużo nad tym punktem. Na temat filmów mogę powiedzieć w sumie dwie rzeczy. No dobra, trzy. Po pierwsze, mam już kilka gotowych pomysłów, więc mogę się zabrać za ich realizację już niedługo. Chociaż w sumie nie, bo tutaj druga rzecz. Nie mam teraz kompletnie warunków do robienia filmów. Aktualnie będę miał niedługo dość sporą renowację mojego stanowiska nagrywkowego i aktualnie po prostu nie będę miał warunków do nagrywania w tak dobrze, jakbym chciał, ale będę szukał sposobów, jak sobie z tym poradzić. Ewentualnie po prostu ten okres spędzę na pisaniu scenariuszy, a później będę tryhardował z nagrywaniem. To też jest jakaś opcja. No i ostatnie, co mogę powiedzieć o materiałach, to nie będzie filmów o FNAFie. <laughs> Chcę uciec od tej łatki. Jezus Maria, chcę uciec od łatki FNAF-tubera. Na TikToku sobie już przejebałem z tym strasznie. Dlatego też na TikToku nic nie publikuję, to jest jeden z powodów. I chcę uciec od tej łatki FNAF-tubera, ja nie chcę być FNAF-tuberem. <laughs> Ja chcę robić coś ciekawszego niż teorię z FNAFa, błagam. Te filmy o filmie FNAF robię dlatego, że mnie ten temat ciekawił. Ale jak już tego filmu nie ma, jak już on już wyszedł, to ja nie wiem, po co już nagrywać o FNAFie, więc tylko ostrzegam, że nie będzie raczej FNAFa. Raczej, mam nadzieję. Zrobię, co mogę. Poza filmami jest jeszcze jedna duża rzecz, którą będę niedługo organizował. Prawdopodobnie będzie to gdzieś w okolicach sierpnia, zakładam, bo wtedy już będę miał normalne warunki do pracy. Anyway, o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że będę prowadził pewne wydarzenie na serwerze FNAFowo, o którym przed chwilą była mowa. Ostatnio rozmawiałem sobie z założycielem serwera, Toriakiem, pozdrawiam znowu, i poprosił mnie, żebym wziął udział w jakiejś rozmowie na serwerze, w jakimś wydarzeniu na tym serwerze. Ja nie widzę w tym problemów, mam nadzieję, że będę tam też rozwiać parę wątpliwości, więc ja się zgodziłem. Więc mogę was tylko entuzjastycznie zaprosić na FNAFowo w sierpniu. Zakładam, że w sierpniu jeszcze dokładnej daty nie ustaliliśmy z Toriakiem, dopiero ją ustalamy. Ze wszystkim do was oczywiście przyjdę na gotowe, wszystko wam wyjaśnię, co i jak, żebyście byli przygotowani na wszystko. Jestem generalnie bardzo zajarany tą akcją, bardzo, bardzo chcę ją przeprowadzić, bardzo mi się podoba sam koncept, więc ja szczerze czekam. Istnieje też szansa, że do materiałów zacznę z powrotem dodawać napisy, jeżeli mi się będzie chciało, w tym i napisy angielskie. Może część z was zastanawia się, czemu już ich nie dodaję. Jest jedna prosta odpowiedź. Jestem leniwą kurwą. To jest po prostu, to jest całość, dlaczego nie robię tych napisów. To jest jedyny powód. Jeżeli znajdę czas i ruszę dupę w końcu dobrze, a z tym czasem może być teraz kiepsko, to w końcu dodam napisy do filmów, w których tych napisów nie ma i do kolejnych też będę dodawał. Tylko dlaczego ja nie będę mieć czasu? Dlaczego może być ciężko u mnie z czasem? Nie tylko przez renowację mojego wspaniałego, profesjonalnego studia filmowego, ale też z powodu pewnego dość dużego projektu, nad którym od jakiegoś czasu pracuję i który powoli wchodzi w fazę, już wychodzi z fazy przygotowań i wchodzi w fazę realizacji. I mam nadzieję, że już w tym roku się zacznie i będziecie mogli choć część tego projektu ujrzeć. Na jego temat powiem wam tyle. Macie na co czekać.
I tak, to z tym projektem były mi potrzebne te warsztaty właśnie, o których mówiłem wcześniej. Tak, dla kontekstu, jeżeli ktoś potrzebuje. Potrzebowałem trochę z tym projektem pomocy merytorycznej i ją uzyskałem. Jestem bardzo wdzięczny za te rady, które tam dostałem. Więc co? To wszystko, co dzisiaj powiedziałem, zajęło mi jedną stronę w Wordzie. Ale mimo wszystko to jest dosyć dużo, jak na pierwszy rok działalności w internecie. Znaczy nie w internecie, w internecie drugi, bo był jeszcze rok temu, rok wcześniej TikTok. A na YouTubie pierwszy, więc to jest mimo wszystko dość, dość dużo, nie oszukujmy się. To jest dosyć dużo. A ja mam tylko nadzieję na więcej na następne lata. Bardzo miło mi, że obejrzeliście ten film do końca, że świętowaliście ze mną dzisiejszy dzień, tą pierwszą rocznicę, ten pierwszy rok. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach. Napiszcie mi, co sądzicie o tym filmie. Napiszcie mi też propozycję, co zrobić dla was z okazji tego pierwszego roku na YouTubie. A ja się z wami żegnam. Auf Wiedersehen. Wasze zdrowie.
Ja pierdolę, co jest?